Szybkie info, po półrocznej przerwie ponownie otwarty zostaje kurs filmowo-montażowy. Jest to właściwie ostatnia okazja, aby załapać się na aktualną cenę, bo przy kolejnym otwarciu za pół roku pójdzie ona już w górę. Zaś tylko do jutra z kodem wiosna100 można jeszcze dodatkowo co nieco urwać z ceny. Link w opisie. Cześć, tutaj Karol i Marta z Kołem Się Toczy. Pozwólcie, że dzisiaj opowiemy Wam o cywilizacji Majów, jednym z ludów prekolumbijskich niegdyś żyjących w Ameryce. Prekolumbijskich, czyli żyjących tutaj, jak sama nazwa wskazuje, przed przybyciem Kolumba, którego tak zwane odkrycie Ameryki było początkiem końca rodzimych ludów amerykańskich. Każdy z nich zamieszkiwał inny obszar, a najbardziej znane i największe to Aztekowie, Olmekowie, no i właśnie Majowie, o których dzisiaj co nieco się dowiecie. Zamieszkiwali oni przez długie stulecia między innymi tereny półwyspu Jukatan i rozwinęli swoją cywilizację do naprawdę imponujących rozmiarów. To, co po nich dzisiaj zostało, to zdumiewające ruiny miast, a także bardzo liczne wspomnienia ich kultury, religii, nauki, wynalazków, ale też dziwnych zwyczajów i zachowań. Zacznijmy sobie od tych drugich.
Majowie znani byli z ogromnej ilości bogów, których sobie wymyślili i których czcili na różne sposoby, jednak najbardziej w połączeniu z bóstwami pomagały im oczywiście używki. Głównie oczywiście chodzi o picie alkoholu i narkotyzowanie. Chlali co tam tylko udało im się sfermentować. No i na przestrzeni tych wielu, wielu lat panowania sprawdzili chyba wszystkie odurzające substancje naturalne, jakie tylko mogła dać im dżungla. Popularnym napojem odurzającym był tak zwany balche, czy też balcze, który powstawał z drzewa strączkowego, którego korę najpierw moczono w miodzie i wodzie, a potem czekano, aż sfermentuje, dając nie tyle procenty, ale również solidną dawkę enteogenów, czyli substancji psychoaktywnych, dających duchowe i mistyczne przeżycia. Natomiast kiedy już wszelkie używki i alkohol słabo na nich działały, to zaczęli eksperymentować z różnymi rodzaju, ponoć skuteczniejszymi formami <laughs> podawania sobie tych substancji. No i szczytem ich takich, można powiedzieć, osiągnięć było, <laughs> jak to teraz o tym myślę, były alkoholowe lewatywy. Tak, i nie jest to wymysł, naprawdę jest na to dużo dowodów. Są różnego rodzaju hieroglify, rzeźby pokazujące tego rodzaju zachowania, albo nawet właśnie zachowane te przyrządy, które im do tego służyły. Także no, jak widzicie, bawili się srogo. Nic dziwnego, że po tych wszystkich używkach wpadali chociażby na takie pomysły jak na przykład składanie ofiar swoim bóstwom, ofiar z ludzi celem uniknięcia na przykład apokalipsy. Podczas ceremonii królewskich, świąt, czy choćby po meczach koszykówki też składano ofiary. Tak, <laughs> Indianie wymyślili, można powiedzieć, coś w stylu koszykówki i wiele z tamtejszych boisk, nawet z obręczami, się do tej pory zachowało. Jednak no, zobaczymy sobie je troszeczkę nieco później, a teraz powiemy sobie kilka słów jeszcze o Majach.
Wyobraźcie sobie, że Majowie składali rocznie swoim bogom 20 tysięcy ofiar, co daje dziennie 50 osób. I co najgorsze w tym wszystkim, każdy z bogów, a było ich naprawdę mnóstwo, życzył sobie składania ofiar na bardzo różne sposoby.
Natomiast jak te ceremonie wyglądały, to już wam daruję opisów, bo jeszcze byście nie mogli zasnąć, jeśli powiedziałbym wam, że na szczycie <laughs> takiej piramidy ofierze wyrywano serce jeszcze bijące, natomiast ciało zrzucali w dół, gdzie uradowana gawiedź łapała to ciało, a były też takie przypadki, gdzie to ciało jedzono.
A był to tylko jeden ze sposobów, który był zarezerwowany na cześć największego z bóstw, Boga Słońca. Wierzono, że ofiara taka zapewnia siłę Słońcu, które potrzebuje krwi, aby móc poruszać się cały czas po nieboskłonie. Bo musicie wiedzieć, że głównym powodem składania ofiar było uniknięcie apokalipsy. Innymi słowy Majowie, ale też Aztekowie i inne ludy tak samo wierzyły, że jedynie krew ludzka może uratować świat.
No i najgorsze w tym wszystkim wydaje mi się było to, że ta spirala tych ofiar cały czas się nakręcała, no bo dzisiaj zabito 10 ofiar, no i co się stało? Świat się nie skończył, księżyc nie spadł, słońce dalej sunie po nieboskłonie, więc doszli do wniosku, że nasz sposób działa. No i następnego dnia kolejne ofiary, kolejne ofiary i tak przez setki lat. Kolejnym odpałem Majów było na potęgę oszpecanie lub, jak ktoś powie, upiększanie swojego ciała. Oczywiście zarówno kobiety, jak i mężczyźni bardzo często się tatuowali, ale też równie popularne było dziurawienie swojego ciała, najczęściej twarzy, i w te otwory powstałe po dziurawieniu wkładano najczęściej kamienie, kości albo ogólnie co tam znaleziono w dżungli. W pewnym momencie to dążenie do idealnego wyglądu takim siadło na psychę, że stwierdzili, iż zaczną formować swoje czaszki. No po prostu pewnego dnia jakiś tam dyktator mody, albo lepiej powiedzieć psychol, przechadzając się po tamtejszych polach kukurydzy, stwierdził, że kurczę, kukurydza ma całkiem fajną, kształtną formę i czemu by w sumie tak nie wyglądać. No ale jak tu formować czaszkę, skoro jest twarda? Wtedy się skapnięto, że nie jest twarda u dzieci. No i co robiono, to wiązano, przywiązywano takie deski z dwóch, trzech, czterech stron, związywano ładnie liną, kamieniami jakoś też tutaj przymocowywano. No i tak dzieci z tym trwały, aż im się czaszka zrosła w kształcie przypominającym kukurydzę. Jest na to naprawdę bardzo dużo dowodów, chociażby w postaci odkopanych czaszek, czy nawet tych samych narzędzi tortury. Aczkolwiek kiedy na kulinarnej mapie Majów skończyła królować kukurydza, to czaszki zaczęły przybierać takie kształty bardziej spłaszczone. Jednak tutaj nie ma pewności, na jakim warzywie lub owocu się wzorowano. A jak już sobie uformowali czaszki, to skupiali się też bardzo mocno na swoim nosie. Jego idealny kształt był taki w stylu orlim. A kto takiego nie miał, to ponoć doklejał sobie nawet glinę, żeby właśnie ładnie wyglądać.
A ta okolica nazywa się Ekbalam, to wykopalisko, to znaczy czarny jaguar. I jest naprawdę spoko, bo można sobie pochodzić troszeczkę po tych piramidach, a nie tylko oglądać z dołu. Całkiem stromo. Tak się zaczęła cenota. Marta odkrywca cenot.
Patrz, jaki długi ten.
No, a to jest to drzewo kolcowe.
Ale Pinokio, jak ten, jak Morawiecki. <laughs> Oczy i no.
No, ten nos raczej nie był w stylu Majów, trzeba przyznać. Co do wyglądu, warto też wspomnieć, że ich wizerunkowe fiksacje na tym się nie kończyły, bo zdarzało się, że celem upiększania swojego uśmiechu wiercili w swoich zębach dziury, w które to wkładali kolorowe kamienie. Powoli kończąc jednak z odpałami Majów, musimy sobie powiedzieć jeszcze o wspomnianej koszykówce, która na pozór się odpałowa nie wydaje, ale do czasu.
Gra ta nazywała się Ulla Malistli, to tutaj to jest właśnie boisko do tejże gry. Była to prawdopodobnie pierwsza na świecie gra zespołowa w historii. Grały 2 do 5 osób i grali taką bardzo ciężką 3-kilogramową piłką. Jednak nie strzelano nią goli, a rzucano do takich kamiennych obręczy, coś a la koszykówka.
Jednak podobieństwa do koszykówki na tym się kończą, bo piłki nie trzeba było rzucać, a jedynie odbijać tylko za pomocą ud, bioder i łokci, co wyglądało dość karkołomnie. A żeby było jeszcze trudniej, to obręcze te były umieszczone wysoko ponad ziemią, a czasem nawet ponad kamienną pochylnią, na którą to zawodnicy musieli się wspinać, aby piłkę do dziury trafić. Jeśli słuchacie tego i tak sobie myślicie, o, w końcu jakaś normalna aktywność, być może nawet rozrywka, to niestety mam złe wieści. Czasem rozgrywka przeradzała się w grę rytualną, która miała przedstawiać rywalizację dobra ze złem. Żeby jednak w wyniku tej walki nie zostawiać przypadkowi, mecze były ustawiane tak, aby zawsze przegrywało zło. A jak to robiono? W iście majańskim stylu. Drużyna, która miała przegrać, była głodzona, a nawet przed walką łamano kilku osobom kończyny. No i oczywiście ten, kto przegrał mecz, czyli wiadomo kto, niestety tracił życie na rzecz wciąż żądnych krwi bogów.
No dobra, koniec z odpałami Majów, no bo jak to w każdym społeczeństwie bywa, są nie tylko jednostki mające różnego rodzaju odpały, no ale są też jednostki wybitnie dbające o rozwój cywilizacji. Tak sobie tylko myślę, że jak one musiały mieć wtedy strasznie trudno, bo wyobraźcie sobie, że z jednej strony masa ludzi, która myśli, że jeśli przestaniemy składać ofiary z ludzi, to słońce spadnie i w ogóle będzie koniec świata.
No a z drugiej strony ci wszyscy budowniczowie tych niesamowitych obiektów, astrologowie, to jest swoją drogą obserwatorium astrologiczne. Astrologowie w ogóle to jest niesamowite, prowadzili precyzyjne obserwacje astronomiczne, przewidując chociażby zaćmienia Słońca, wschody i wschody planety Wenus.
A długość roku kalendarzowego obliczali z dokładnością do 3 miejsc po przecinku, wykazując, że rok trwa dokładnie tyle, co jest praktycznie bezbłędnym obliczeniem. Ponadto trzeba wspomnieć, że Majowie mieli też dobrze rozwinięte rolnictwo, systemy irygacyjne pozwalające skutecznie nawadniać duże obszary, a także opracowali na tamte czasy najbardziej zaawansowany system liczbowy na świecie, wpadając też na koncept cyfry 0.
Majowie też jako jedyni w Ameryce potrafili, wyobraźcie sobie, pisać. Ich system hieroglificzny zawierał 800 znaków i używany był już 2300 lat temu, a za pomocą swoich hieroglifów nie tylko zapisywali nazwy przedmiotów, zwierząt, bogów, ale również bardziej skomplikowane zdania o ich sojuszach, wojnach, przepowiedniach kapłanów, zwyczajach i tak dalej. I to właśnie dzięki tym hieroglifom tak dużo już o Majach wiemy, a ich rozszyfrowanie zawdzięczamy pracownikowi pewnego muzeum, Juri Knorozowowi, który nawet nigdy w Ameryce nie był. Po prostu jego pasją było łamanie kodów. I do czasu, kiedy w 1952 roku finalnie złamał on hieroglify Majów, naukowcy z całego świata nie wierzyli jeszcze przez bardzo długo od tego czasu, nie wierzyli, że niosą ze sobą one jakąś treść. Jak kółko i krzyżyk, nie?
Aha, no.
<laughs> No zobacz, tu wygrali, po skosie jest. <laughs>
Jest to taka stara gra jest.
Czyli dorzucamy do ciekawostki, że Majowie wymyślili też kółko i krzyżyk. A przed wami najbardziej znana ze wszystkich świątyń majańskich, świątynia Kukulkana w mieście Chichen Itza. Zbudowana została między IX a XII wiekiem i przez naprawdę wiele, wiele lat wyglądała tak, jak to widzicie teraz. To jest pierwsze wykonane zdjęcie tej świątyni z 1880 roku. No, porastała ją po prostu dżungla. No jest to obiekt naprawdę wyjątkowy, trzeba przyznać, że przepięknie go odnowili. Co jest tutaj ciekawe w nim? Też takie matematyczno-astrologiczne kwestie. Łącznie z czterech stron ma 365 schodów, czyli tyle, ile ma rok. I naukowcy co prawda nie wiedzą, nie są pewni, czy to specjalnie zrobiono, że już wtedy przy budowie wiedziano, że tyle ma rok, no ale lubią myśleć, że właśnie tak było. Majowie, można powiedzieć, że wymyślili też codzienną higienę, toaletę, bo nie tylko myli się bardzo często, ponoć, ale też myli ręce przed i po posiłkach, co tak naprawdę wyprzedza nasz zachodni świat o wiele, wiele setek lat, ponieważ no, przypominam, że u nas to dopiero zaczęto się myć jakieś 200 lat temu może, a wcześniej to panowała bardziej zasada, po co się myć, skoro można się podrapać.
Majowie bardzo mocno dbali o to, aby ich miasta, państwa rozwijały się i rosły. A co za tym idzie, no walczyli między sobą, podbijali się wzajemnie, aby no, rosnąć i pogłębiać, zwiększać swoją hegemonię w regionie. Miast tych było no, naprawdę dużo, jednak z czasem na prowadzenie wysunęły się takie jak chociażby Tikal, które liczyło sobie 100 tysięcy mieszkańców, znajduje się ono aktualnie w Gwatemali, ale też inne jak Chichen Itza, Koba, czy też to tutaj, które aktualnie odwiedzamy.
Czyli miasto Uxmal, z którego jeszcze kilka kadrów Wam teraz podrzucę. Natomiast najbardziej zacięte walki pomiędzy majańskimi miastami toczyły się w gęstej dżungli na aktualnej granicy Gwatemali i Meksyku, pomiędzy wspomnianymi miastami Tikal, a także Calakmul, które również odwiedziliśmy. I tak mówiąc szczerze, było to jedno z najfajniejszych doświadczeń podczas całego pobytu w Meksyku, włącznie z tym dwugodzinnym dojazdem przez dżunglę, gdzie tylko co chwila się zatrzymywaliśmy, wypatrując różnych zwierząt. To właśnie z tej dżungli, jak coś pochodzi większość kadrów zwierząt, które mogliście zobaczyć w pierwszym odcinku, a to co teraz oglądacie, to już ujęcia z samego miasta Calakmul. Jednak wracając do cywilizacji Majów i do walk pomiędzy miastami Majów, wojna pomiędzy miastami Tikal i Calakmul trwała nieprzerwanie przez 154 lata, no i potężnie zachwiała równowagą w regionie.
Nie jest pewne, dlaczego cywilizacja Majów upadła, aczkolwiek jest na to kilka teorii. Pierwsza mówi o tym, że na skutek wyniszczających Majów wojen, druga na skutek jakiegoś wybuchu wulkanu, aczkolwiek najprawdopodobniejsza wydaje się być teoria, która mówi o tym, że Majowie zwyczajnie wyniszczyli swoje środowisko naturalne, a tym samym samych siebie. Musicie wiedzieć, że długotrwały rozwój i względny dobrobyt spowodował eksplozję demograficzną Majów i na krótko przed zapaścią ekologiczną okolice te były jednym z najgęściej zaludnionych terenów na całym świecie. No i jak pewnie się domyślacie, wszystko zaczęło się walić na skutek rozwoju intensywnego rolnictwa, a także wyniszczającego środowisko karczowania i wypalania lasów. Wszystko to doprowadziło na ogromnym obszarze do erozji bardzo cienkiej tropikalnej gleby, no a także do obniżenia wód gruntowych i w końcu do wielkiej suszy skutkującej śmiercią głodową. No bo musicie wiedzieć, mimo iż pada tutaj dwa razy więcej niż w Polsce średnio, no to teren ten jest dużo bardziej podatny na suszę.
A wszystko to przez bardzo porowate wapienne podłoże, przez które każdy opad od razu spływa głęboko pod ziemię.
A jakby tego było mało, według współczesnych badań właśnie w tamtym okresie nastąpiła dodatkowo zmiana cyrkulacji tropikalnego powietrza nad Zatoką Meksykańską, co skutkowało nawet 40% spadkiem opadu deszczu. No i z tego względu powoli, z każdym rokiem kolejne tutaj te pomniejsze cywilizacje zaczęły odchodzić do historii. No i kiedy tutaj przyszli już Hiszpanie, faktem jest, że napotkali już bardzo wyniszczone wojnami i o jedzenie, o zasoby, o wodę, też o terytorium, wyniszczone wojnami państwa miasta. Jednak no, trzeba sobie powiedzieć, że to im W cudzysłowie zawdzięczamy to, że Majowie, cywilizacja Majów faktycznie przeszła do historii. A w jaki sposób Hiszpanie zakończyli cywilizację Majów? Ano, można powiedzieć, że trafił swój na swojego. Hiszpanie nie za bardzo przy podbijaniu innych ludów dbali o to, co z nimi robią. No i tak samo zresztą jak Majowie nie za bardzo dbali, jakie krzywdy wyrządzają podbijanym innym miastom, państwom. No i w ten sposób w przeciągu 200 lat Hiszpanie praktycznie w całości podbili wszystkie państwa, miasta Majów, a przyczyną tego były lepiej rozwinięte militaria, a także w dużej części, a właściwie chyba w przeważającej choroby, jakie przywlekli tutaj Hiszpanie. Odra, ospa i grypa głównie, których Majowie nie znali, a właściwie ich układy immunologiczne nie znały. No i w przeciągu zaledwie 100 lat populacja Majów przez te choroby zmniejszyła się aż o 90%.
Choć faktem jest, że mimo upadku tamtejszych cywilizacji, ludy Majów wciąż żyją i mają się w miarę dobrze. Szacuje się, że aktualnie w całym regionie żyje około 7 milionów bezpośrednich potomków Majów. Zajmują się głównie rolnictwem, hodowlą i rzemiosłem, mówią w ponad 30 językach i dialektach, a także kultywują w sporej części swoją kulturę i wierzenia. No oczywiście w zakresie, w jakim pozwala im aktualna władza i prawo. Wiadomo, już nie grają w koszykówkę na śmierć i życie, ani też nie robią wszystkich tych opisanych w tym odcinku rzeczy. Tymczasem mam nadzieję, że odcinek ten był dla Was ciekawy. Dajcie znać. Widzimy się w kolejnych wiosennych, mam nadzieję, spokojnych, fajnych, widokowych i przyjemnych odcinkach z wycieczek rowerowych po Polsce i blisko granicy. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.